Cześć, nazywam się Kasia Kucharska. Nazywam się Kasia Kucharska. Nazywam się Kasia Kucharska i urodziłam się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Lipsku. To jest niedaleko Radomia. Swoją aktywność zawodową e, zaczęłam w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy zdałam egzamin eksternistyczny w ZASP-ie. E, od tego roku pracuję głównie w teatrze. Mm, ten rok był dla mnie bardzo intensywny, y, zawodowo, jeśli chodzi właśnie o teatr. E, w kwietniu debiutowałam na międzynarodowej scenie w Szanghaju i grałam tam główną rolę, co było dla mnie niesamowicie wielkim przeżyciem i fantastycznym doświadczeniem. Bardzo duże przeżycie, bo um, pokazało mi, że jestem bardzo odważna i że, um, no, że chyba umiem w to aktorstwo. <laughs> um, Pracowaliśmy w Szanghaju w oparciu o techniki tradycyjnej opery pekińskiej, więc to był też mocno fizyczny spektakl. Reżyser Ding Yiteng wykorzystuje też w swojej pracy elementy teatru fizycznego Eugenio Barby z Odin Teatr. To było w kwietniu, a w maju, jak wróciłam do Polski, to w Krakowie mieliśmy premierę na koniec sezonu i powstanie w reżyserii Marty Malinowskiej dotyczyło tematu umierania w różnych aspektach, też takim dosłownym odchodzeniu z tego świata, ale też umieraniu tożsamości, co, co dla aktora jest yy, niełatwym tematem. A każda z aktorek spotykała się z mm, pacjentem w hospicjum, z którymi rozmawialiśmy o życiu, o takim codziennym życiu, e, o filmach, o paradokumentach, o losowaniach lotto, e, ale też o śmierci. Mm, ten spektakl będziemy pokazywać w ramach Boskiej Komedii w grudniu w Krakowie. Na koniec tego roku kalendarzowego zapraszam do Cricoteki. Razem z Beniaminem Bukowskim pracujemy nad e, dramatem Naruszewicza. To jest tekst pisany trzynastozgłoskowcem, więc dużo pracy przed nami. Rzecz dotyczy krucjaty dziecięcej w trzynastym wieku, a my tym tekstem chcemy opowiedzieć e, o dominacji kultury zachodniej we współczesnym świecie. E, Więc zapraszam do Krakowa. E, Jeśli chodzi o doświadczenie przed kamerą, to w tamtym roku spędziłam osiem dni zdjęciowych na planie e, pełnego metrażu pod tytułem Klecha. Film jest cały czas w produkcji i w tym roku y, też pierwszy raz y, zagrałam w serialu, ale ta produkcja myślę, że już na pewno dojdzie do skutku, bo e, Pisarz, na podstawie którego książki został napisany scenariusz, jest bardzo popularny i telewizja, która ma emitować ten serial, też jest, <laughs> też jest dużą rybą na rynku telewizyjnym, więc myślę, że, że będziecie mieli Państwo okazję mnie zobaczyć w tym serialu. No i to chyba wszystko. Do zobaczenia na zdjęciach próbnych.